Witam cię w nowym pięknym dniu, tam za mną jeździ Miłosz. A teraz widzę, że ja mam brudny obiektyw. Ale są takie, takie dziwne plamki. Nie od brudu, tylko jakby był czymś wytarty i to zostało, nie wiem, takimś dziwnym chemikaliami. Nieważne, witam cię w nowym pięknym dniu, zaczynamy nowy dzień. Wiecznie, ale jest ładnie. <laughs> Oprócz tego wiatru. Ale i tak jest cieplutko. Milo tutaj siedzi. Przyszedłem, żeby zrobić jakiś trik, żeby go nagrać, no ale niestety mu się nie udaje. Muszę iść na zakupy. Ty, a ty idziesz ze mną na zakupy?
Jeszcze. No, ja tam nie idę.
Nie? Ale słuchaj, yy, ty chcesz dzisiaj nagrać? To swoje.
No, ale jeszcze jeszcze to.
Dobra, jak wrócę, to jeszcze piętnaście dwadzieścia minut, ale nie więcej, Miłosz.
Ok.
Ostatnim razem, jak byliśmy na A W E, to nagrywałem Miłosza. I to było nagrywania chyba dwie czy trzy godziny. I, bo już był blisko, już był blisko, ale jednak mu się nie udawało. I ja później powiedziałem, Miłosz, w ko-, mnie już nogi bolą i kręgosłup mnie boli, ja już idę. No i tam wiesz, no wkurzony, bo chciał to, chciał to nagrać. Później, jak montował sam swój film, i pamiętasz, ile było tych plików? Z osiemdziesiąt? Coś takiego. Z osiemdziesiąt plików, czyli nagrywałem go z osiemdziesiąt razy, więc wyobraź sobie, ile to czasu poświęciłem. I jemu się wydaje, to tak, wiesz, jemu szybciej czas leci. No ale mnie osiemdziesiąt nagrać, osiemdziesiąt skoków, kiedy jeden skok zajmuje powiedzmy ile? No dwie minuty, tak? Łącznie, no bo trzeba w, w kolejce się gdzieś tam ustawić i tak dalej. <laughs> Dużo. I już później wtedy powiedziałem, o nie, nie, po prostu to już jest, wiesz, przegięcie. No. Oto mamy nowego kierownika drużyny Mazur.
Kapitan, kapitan, nie kierownik.
Co? Jaki?
Kapitan.
Jaki kapitan? Kierownikiem jest z drużyny.
Bez.
Kapitanem, prezesem. Teraz, oto jest nowy, bo dzisiaj robię odcinek, zrobię o tym. Nowy prezes, nie wstydź się. Wczoraj napisałem na grupie, na WhatsAppie, że współczuję Piotrkowi, bo chłopak <laughs> się stara. No nie, no ale dobra, no kurde. No nic nie robisz, no ale to byś tak, to, to byś tak wydaje. Nie, to, no ale słuchaj, no ale ludzie, pi-, piszesz, żeby ci podali nazwę drużyny, żeby głosowali. No i co? No i oddają głosy? Jak nie oddaję? No jak nie oddaję? No oddałem głos, no co? I ludzie się wkurzą. No to skoro mówisz, że się nie denerwujesz, że to ta rola jest dla ciebie. Bo ja się po prostu... Mnie to wkurzało, że wiesz, oczekuję czegoś od ludzi, na przykład tak jak teraz. Dobra, zrobimy dzisiaj odcinek o, o drużynie. Właśnie, dobry temat. Poznaliście nowego prezesa drużyny. Dlatego, że Mazur, Marcin już się skończył, zakończył swoją karierę. Zakupy zrobione, kupiłem tortillę, kupiłem też taki z Aronii sok. Nabiał tutaj owoce. <laughs> Nie, owoców nie mam, warzywa.
A i dla Miłosza. Ale słuchaj, kiedy ty chcesz to nagrać?
No jakoś za, za pół godziny pojechać.
No bo... Za pół godziny przyjdziesz do domu.
No.
Tak? Dobra, to ja idę. Teraz teraz ustalamy z Miłoszem, bo Miłosz chce nagrać challenge. Już mówi, że dzisiaj już musi koniecznie.
A jaki?
Jaki? Jemy hamburgery. No i właśnie ma, ustalamy.
To wie.
Ale to chcesz od razu kupić? A ty jedziesz wtedy i pojedziesz z nami? Chcesz pojechać? Bo przy okazji zjesz.
A ja jadę na urodziny.
Znaczy my, ale my później wrócimy.
T- tutaj chcesz? W domu?
Mhm, oj, ale ile tych hamburgerów będzie?
Nie wiem.
Jeżeli chcecie zobaczyć, ile hamburgerów będzie, to wpadajcie na mój kanał i tam prawdopodobnie będzie challenge.
Jutro.
I to. No, weź mi.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Byliśmy z Miłoszem w Maku i kupiliśmy... Nie, nie będziemy mówić ile na razie hamburgerów.
No, jeżeli chcecie zobaczyć, to wpadajcie na mój kanał MILOMAZUR.
Oczywiście. I zobaczymy. Ja, ale ja pokażę, jak jednego chociaż hamburgera jem. Co? Co ty na to?
No, to była fajna stawka.
Wiktor, spadłeś mi z nieba! Słuchaj, chciałem zrobić miniaturkę z tobą. Wszedłbyś do mnie do domu?
No dobra.
Do wczorajszego filmu. Z Marcelem.
No dobra, mogę na chwilę wejść.
Tak?
No na miniaturkę mogę na chwilę wejść.
No, tylko na miniaturkę zrobić. Dobra, to chodź na chwileczkę.
No dobra, to mogę wejść.
Wczoraj Marcel nagrywał odcinek, ale nie zrobiliśmy miniaturki. Później wpadł pomysł, żeby, żeby to na miniaturce zrobić takim w stylu sumo, że dwóch jakby walczących gości. I tutaj Wiktor mi spadł z nieba. <laughs> Wiktor, zobacz, co jaki obiadek my jemy. Zobacz. A zobacz, ile jest hamburgerów.
A cztery. Dariusz.
No.
Trzy.
A weź no nie ruszaj, no.
Trzy, cztery.
No dobrze, no to teraz nazwa drużyny jaka będzie. Będziemy w ten weekend decydować, która będzie ta nazwa drużyny. Ja się nie chciałem wtrącać, ale gdzieś tam <clears throat> nie wiem, czy to wynika z tego, że ja właśnie organizacyjnie lubię takie rzeczy. Miałem się tym nie zajmować, ale gdzieś tam muszę pomóc, bo po prostu o co mi chodzi? Że reszta, znaczna część drużyny nie jest aktywna. I ja widzę na WhatsAppie, że wiadomości docierają, o przypomnienia również, a ludzie odczytują, ale już nie napiszą. Teraz jest, teraz jest tak, <clears throat> teraz jesteśmy na tym poziomie, że, gdzie wybieramy z tych sześciu, które widzisz, sześciu nazw, właściwą nazwę. I wystarczy napisać, której się podoba. Ja rozumiem, że ktoś wcześniej, nie wiem, nie ma inwencji twórczej, jeżeli chodzi o nazwy, ale, ale przy, jeżeli chodzi o głosowanie, no to wydaje mi się, że trzeba oddać głos, no nie? Że każdy by oddał. Jest nas chyba dwunastu zawodników w drużynie. I dobrze, teraz powiem, Football Fans. Dla mnie to jest taka normalna, powiedzmy, że nazwa. Grube sumy. <laughs> I to jest, okazuje się, że to jest mój, mój pomysł. Znaczy ja, to nie, to nie jest moja propozycja, ale ja w takich luźnych rozmowach Bo na początku w ogóle, jak dostaliśmy listę, jak, z, jakie mamy drużyny, jaką nazwę mamy wybrać, to powiem szczerze, były bardzo słabe. Ja to bym się wstydził wys- wysłać coś takiego. Między innymi było coś takiego jak Pogoń Bydło, więc sobie pomyślałem, no jak, będą mówić na nas bydło, o bydło przyszło. Więc żeby było śmiesznie, to też mniej więcej tam powiedziałem właśnie grube sumy, czyli można to dwojako, że grube, takie grubi goście, no ale też takich nie ma za bardzo. I grube sumy, chodzi o kasę, <laughs> no nie? Tak, żeby było zabawnie. Później padła y, y, propozycja Kosmos, ale już taki zespół był. Przez C pisany. I czwarta jest moja, ekipa. Zastanawiałem się, krótkie, zwięzłe, odnośnie drużyny, ekipa, elita. Drugą propozycją było również elita. Jest fani futbolu i P T B. P T B to jest skrót od Piotrkowa. I fajnie byłoby też ewentualnie, ktoś zaproponował właśnie, żeby była ekipa P T B. Czyli z tych, z tych dwóch członów zrobić, zrobić jeden. P T B to miło, Mariusz dał y, propozycję, też jest fajna. Piotrków Trybunalski. A może inaczej? Może ja poproszę swoich widzów, żeby mi wybrali z tych pięciu najlepszą propozycję, która jest najfajniejsza do drużyny, do nowej nazwy drużyny. Nie będzie Mazur. Mazur się kończy. Mazura nie będzie. I w nazwie, i na koszulkach. Po prostu nie chcę, żeby... Wiesz co, dlaczego nie chcę? Powiem tobie szczerze. Bo boję się, że jak będzie nazwisko, nazwa drużyny Mazur i, i tak będzie wszędzie Mazur, a nie będzie tak, jak ja bym chciał, czyli ludzie nie będą przychodzić, bo ja jednak spina, staram się spinać to wszystko i będą olewać. To po prostu i tak wszystko będzie mówione, że Mazur, Mazur. Dlatego, z tego powodu nie chcę nawet, żebyśmy grali w koszulkach tych swoich piłkarskich i nie chcę, żeby było nazwy po prostu Mazur. Czas zamknąć etap i laptopa. Nowe MacBooki szesnaście się pojawiły. Ja kupiłem w zeszłym roku. Nowe MacBooki Pro szesnastocalowe się pojawiły. Podobno jest dużo lepsze chłodzenie niż w tym moim topowym modelu z zeszłego roku. Mnóstwo do niego pieniędzy wydałem, ale się grzeje. Zimą to jest fajne, ale latem masakra. Masakra. Marcela jeszcze przywiozłem, bo Marcel idzie na urodziny. Tutaj jest też siłownia. I przyznam szczerze, nie byłem jeszcze tutaj nigdy.
Ja byłem.
Ty byłeś tutaj już? I też jest plac zabaw?
Co? Nie.
No i co, Marcela zostawiłem, ale też jednocześnie się dowiedziałem, że byłaby szansa, oczywiście nie na siłownię z Miłoszem wchodzenia, ale na jakieś takie crossfitowe rzeczy. Yy, Więc chyba przyja- jak będę, więc chyba jak będę przyjeżdżać po Marcela, odbierać go, wezmę Miłosza i zobaczę, co tutaj można, no jakie tutaj są możliwości. Jedyny minus to jest taki, że to jest po drugiej stronie Piotrkowa. Czyli musiałbym jechać i ta, tą siłownię, gdzie mam, to mam pod ręką praktycznie, na piechotę chodzę. A tutaj musiałbym, no niestety samochodem wsiadać i jechać na drugą stronę. No ale czego się nie robi dla syna? Albo że, ra, inaczej, czego się nie robi, żeby ojciec zrobił coś z synem razem. Wpadłem na chwileczkę do pracy, no i FIFA. Tak, to prawda, wciągnąłem się FIFA. Wieczorami czy w nocy oglądałem zawodowych graczy i patrzyłem, jak <laughs> oni grają, jak to robią. Mnie idzie ta, też całkiem nieźle. I nawet myślę o tym, czy nie, bo tutaj mam P S cztery, ale w domu mam Xboxa. Czy na Xboxa również nie kupić FIFA dwadzieścia? No i pięknie awansowałem do czwartej ligi z dziesiątej. A bilans ostatnich meczów wygląda tak, więc jest całkiem nieźle.